Nie było czasu tak naprawdę się nad tym zastanawiać, bo gramy tak często mecze, że trzeba się skoncentrować nad tym, co jest do zrobienia. Tak naprawdę nie było chwili, żeby, żeby myśleć jeszcze o Gdańsku. Myślę, że na pewno będzie to miłe spotkanie, na pewno przyjadą kibice z Gdańska, z którymi się znamy, więc zobaczymy się, powspominamy. No ale liga tak pędzi, że, że nie będzie czasu na, na jakieś większe przemyślenia na ten temat. Mam nadzieję, że nie będziemy gościnni, mimo całej sympatii, jaką, da, jaką darzę ten klub i zawsze będzie dla mnie ważny, bo, bo tam debiutowałem w Plus Lidze. No ale taki jest sport, że, że każdy musi realizować swoje cele. Na pewno nie jest to na rękę y, zawodnikom, nam y, i wszystkim, bo wszystkim w klubie, bo rzeczywiście to zmęczenie gdzieś się odkłada y, i prędzej czy później ono wda się we znaki. Miejmy nadzieję, że dzięki doświadczeniu i, i tak jakby y, obyciu też na, y, w takim trybie y, uda się y, te mecze wygrywać i przechylać szalę zwycięstwa na naszą stronę. Pokazaliśmy już kilkukrotnie w tym sezonie, że wychodziliśmy obronną ręką z ciężkiej sytuacji. Myślę, że to jest nasza duża siła. Na pewno spodziewamy się ciężkiego meczu, bo Trefl jest rozpędzony i, i ta młodość też na pewno ma swoje zalety. Jeżeli poda im się rękę, pozwoli im się rozkręcić, to na pewno będzie się ciężko grało, ale czasami po prostu trzeba te ciężkie momenty przetrzymać, pozwolić drużynie przeciwnej, mówiąc kolokwialnie, wystrzelać się, a później zrobić swoje.